W przypadku dużej grupy nauczycieli te prace domowe, jeżeli chodzi o młodsze dzieci, były zadawane w określony sposób i nauczyciele starali się o to, żeby one nie były przeciążeniem dla dziecka, tylko żeby wspierały rozwój zainteresowań, żeby wspierały rozwój określonych umiejętności, które warto ćwiczyć, ale mam takie poczucie, że to na pewno to, co się stało i co było efektem tych zmian, które przez resort zostały wprowadzone, to kwestia dyskusji. Dyskusji publicznej, dyskusji w mediach, nie zawsze merytorycznej, dotyczącej tego, w jakim celu i jaką funkcję te prace domowe powinny spełniać. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób tę relację z uczniami nawiązuje nauczyciel i jaki rodzaj tych prac domowych jest uczniom proponowany. Bo ta podstawowa funkcja, którą te prace powinny spełniać, to jest, myślę, mobilizowanie i zachęcanie uczniów do pewnej samodzielności w procesie uczenia się. Ale musimy im najpierw pomóc, czyli wesprzeć ich także w takim procesie pokazywania, w jaki sposób, w samodzielny sposób możemy się uczyć, tak? To nie może się odbywać tylko na zasadzie właśnie przekazywania czy obarczania uczniów określonymi zadaniami czy obowiązkami. Więc ja myślę, że wszystko zależy od tego, jakie jest rozumienie funkcji tej pracy, czy uczniowie wiedzą, po co tę pracę wykonują. Praca domowa to jest tylko część problemów, nad którymi musimy pracować, jeżeli chodzi o naszą edukację. To jest trochę tak, jakby wyjąć pewną cegiełkę z budowli, która ma określoną strukturę. I to nie jest rozwiązanie problemów. Tak? Tym bardziej, że uczyniono to za pomocą rozporządzenia i to bardzo duży, myślę, i niepokój, i dyskusję wywołało wśród nauczycieli, bo ja bym nie chciała, żebyśmy za pomocą rozporządzeń, czyli znowu pewnego centralnego sterowania, zajmowali się edukacją. Tak? My musimy współpracować, tak? Musimy wierzyć i liczyć na to, że nauczyciele są także ekspertami w swoim obszarze i szkoły potrafią pewne rozwiązania znaleźć. Tak? Dobrze, że ten problem w przestrzeni społecznej zaistniał, tak? Ale i że zaczęliśmy wreszcie dyskutować na ten temat, w ogóle o edukacji to konkretnie. Ale te zmiany, które będą wprowadzane, to są zmiany w dłuższej perspektywie, tak? I mówimy o zmianach w podstawach programowych, no bo to jest też jedna z przyczyn tych obciążeń, które wiążą się z organizacją naszej edukacji, procesu uczenia się. Więc to wymaga czasu.